Obrońcy dzieci czy własnych sumień? Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu wideobloga. Obecnie wiele osób wyraża oburzenie na treść książki wydanej przez wydawnictwo Kościoła Baptystów Słowo Prawdy, w której autor, Ted Tripp, przekazuje instrukcje, jak dawać klapsy małemu dziecku. Debata na ten temat w Polsce jest nieomalże mentalnie zakazana. Górę biorą emocje i osobiście nie mam zamiaru ani bronić klapsów, ani autora, ani wydawnictwa. Mają ku temu możliwości, niech robią to samodzielnie. Krótko natomiast chciałbym opisać samo zjawisko, z którym mamy obecnie do czynienia. W Polsce, kiedy wypowiadasz się na temat wychowania cudzych dzieci, to automatycznie stajesz się specjalistą w tej dziedzinie. Bez względu na to, jak wygląda twoja rodzina, jak wychowujesz własne dzieci, kiedy mówisz o cudzych dzieciach, automatycznie stajesz się specjalistą. I wielu owych specjalistów ma rozerwane rodziny, własne dzieci poprzez własną bierność, czy tak zwaną otwartość posłali w świat smartfonowej pornografii, różnych dopalaczy czy samodzielnego wychowania w toalecie szkolnej. Byli tak wrażliwi na krzywdę cudzego dziecka, że postanowili rozwieść się z małżonkiem, zapewniając wychowanie własnego dziecka w rozbitej rodzinie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, co jest sednem całej tej histerii wokół klapsów. I sednem jest daleko idąca hipokryzja, która jest ubrana w szaty troski o dziecko. Zwróćcie uwagę, że ci, którzy z oburzeniem udostępniają skany właśnie książki Teda Trippa, Pasterz Serca Dziecka, z podpisami skandal, zwyrodnialec, karać i tak dalej, okazują godną pozazdroszczenia gorliwość o zdrowie najmniejszych. Są odważni, są bardzo szlachetni, są, można powiedzieć, obrońcami dzieci, chociaż myślę, że się zapędziłem z tą obroną dzieci. Powiedzmy, że są obrońcami własnych sumień. Pomyślmy, ilu przeciwników klapsa wobec rodzicielskiego klapsa, nie mówię o znęcaniu się czy jakiejś przemocy, mówię o klapsie wobec czteroletniego dziecka, stanęłoby w jego obronie, gdyby miało 5 miesięcy, a jego rodzice chcieliby go zabić przed narodzeniem.
Ilu zwolenników nietykalności ciała małego dziecka jest za rozrywaniem jego ciała, kiedy jest jeszcze małym dzieckiem, jeszcze mniejszym dzieckiem? Ilu z tych, którzy domagają się prawnych konsekwencji dla mamy dającej klapsa dziecku, jest za prawnymi konsekwencjami dla mamy dającej swojemu dziecku takie rzeczy jak kleszcze Van Huevela z piłą, ścieracz czaszki, rozwałkowywacz płodu, podwójne szydło Smeli, performator czaszkowy, niszczący hak, nożyczki do rozwałkowywania płodu czy ręczny zasysacz próżniowy. Ilu z nich jest za prawnymi konsekwencjami dla organizacji typu Kobiety w sieci, aborcyjny Dream Team, czy polityków, aktywistów, którzy zachęcają wręcz publicznie do zabójstwa albo publicznie bronią prawa rodzica do zabicia dziecka w 7. miesiącu jego życia. Nie wiem, ilu z was pamięta, kto w Polsce najchętniej fotografował się w różnych kolorach skarpetek podczas Międzynarodowego Dnia Zespołu Downa, który mamy 21 marca, wspierając w ten sposób, identyfikując się z chorymi. No robili to ci, którzy niedługo wcześniej głosowali za ich zabijaniem, zanim te dzieci zdążą się jeszcze urodzić. I obecnie mamy do czynienia z całkiem podobnym zjawiskiem. Wielu z tych, którzy głośno wołają przeciwko klapsom dawanym dzieciom w pieluszkach, są tymi, którzy są za rozrywaniem tychże dzieci, zanim zdążyły nosić nawet pieluszki. I to jest prawdziwy dramat. Ci, którzy piszą, jak można skrzywdzić takie małe dziecko, dobrze to wiedzą. Dlaczego? Dlatego, że sami biorą udział w czarnych marszach, proaborcyjnych manifach, uczestniczą we wspieraniu tego procederu przez głos w urnie wyborczej. I jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to poczytajcie o technicznym przebiegu aborcji, a więc o tym, co dorosły człowiek dzięki naprawdę druzgoczącej przewadze siły jest w stanie zrobić małemu człowiekowi. I to legalnie w naszym kraju.